Hej, zapraszam Was dzisiaj na film, gdzie będę testowała moje dwie nowe palety, bardziej jedną moją nową paletę. Są porządne te palety, to są palety nowe Oden's Eye i one są świąteczne. One już czekają chyba drugi tydzień na to, żebym w końcu zaczęła coś z nimi robić. Ja tak bardzo się cieszę, że w końcu mogę. Skończyłam zdjęcia robić, skończyłam swatche robić i w końcu mogę się nimi pobawić. <laughs> Więc na kolekcję składają się dwie palety. Christmas Eve oraz Merry Christmas. Każda z tych palet kosztuje czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt i jest inspirowana taką tradycyjną wizją świąt Bożego Narodzenia. Mamy szesnaście odcieni, w tym mamy maty, duochromy, mega błyszczące, takie wręcz mokre folie. I to, co możecie tutaj już zobaczyć, to jest takie mega, mega przygotowanie całej otoczki wizualnej, która jest tutaj. Mamy na samym środku piękną choinkę i te elementy tutaj takie jakby holo, odbijające światło na wszystkie odcienie, jakie chyba macie, reniferki. I to samo jest na samej palecie. Z tyłu oczywiście jest rozpiska wszystkich cieni. Z takich danych technicznych paleta tak szesnaście cieni, dwadzieścia gram. Jest zrobiona w Chinach, ale, ale firma Oden's Eye jest ze Szwecji. Jest ona cruelty free. Na samym opakowaniu tutaj nie ma składników, są one dopiero na opakowaniu. Paleta jest ważna aż trzydzieści sześć miesięcy od, od otwarcia. I to, co tutaj trzeba zaznaczyć, strasznie ciężko to odczytać, bo tu jest wszystko ciemne. Tutaj jest trochę łatwiej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co wyjdzie. Jeszcze nie wiem, co wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Paleta ma lusterko, które nie jest może największe, ale na pewno się przyda. Ja wiem, że może ta paleta nie krzyczy stricte święta, bo nie jest zielono-czerwona, ale tamta druga jest. Więc tu mamy bardziej właśnie tą zimową kwestię i wygląda to cudownie. A ten dolny rząd, ja Wam powiem jedno, jak wczoraj zrobiłam swatche, wczoraj zrobiłam sobie zdjęcie tego, jak wyglądają moje palce po tych ostatnich swatchach. Jak to pięknie wyglądało, to ja po prostu umieram. <laughs> Dobra, zaczynajmy. Nałożyłam już bazę z Glam Shopu. Ciężki wybór. Dobra, weźmiemy sobie najpierw odcień. Nie będziemy szli w coś ciepłego. Weźmiemy sobie Just Now. Ten zielony wydaje się bardzo interesujący i powiem Wam, te maty są takie gładziutkie, takie przyjemne w dotykaniu, takie niesamowite. Dodałabym sobie trochę tego. To jest Christmas Eve.
Czyli coś podobnego do <laughs> naszej okładki, tylko czy będzie teraz pasował ładnie. Zobaczmy. Bądźmy delikatni, ponieważ ten odcień jest mega intensywny. Ja tylko przykładam do cienia i rozcieram delikatnie, żeby nie poszło za wysoko. Trochę tracimy na kolorze przy rozcieraniu. Troszeczkę mi tu odcięło niebieskiego, więc doklepię trochę. To teraz pytanie, co zrobić dalej. Dobra, weźmiemy jaśniejszy. Weźmiemy odcień Nightfall i weźmiemy go na początek tutaj. Będzie on trochę jaśniejszy, więc tego zielonego już tak nam nie widać, ale trudno. Może wkomponuję go w jakąś inną kombinację. To, co zauważam, one tak się mocno nie sypią. To jest cudowne. Wyglądam, jakbym się urwała z filmu Disneya. No już jest lepiej. Ej, wiecie co? Tutaj pod spodem nie ma żadnego osypu ani nic. Nice. Nice, nice, nice. Połączę bardziej jeszcze tutaj. Korcą mnie te trzy odcienie. Ten Blue Ice, Blue Star. Wow, on jest na takiej czarnej bazie i ten, to jest gorgeous. Tylko że tu wydaje się taki fioletowy. A on dla mnie jest taki fioletowo-niebieski. Ojej, o teraz chyba widać. Weźmiemy sobie odrobinę glitter primera. Zróbmy sobie może na zewnątrz będzie Blue Star. Tak, zróbmy sobie Blue Star. O. Na zewnątrz. On jest taki właśnie najciemniejszy jakby z tych błysków. Blue Ice na początek. I w środek wklepuję. No i tutaj już się osypało to trochę, ale... O. Dodamy może trochę hmm, Night Sky tego. Night Sky na samą końcówkę. Dodam sobie eyelinera z Wibo. Nie jest może idealnie, ale jest jak jest. Trudno. Już mamy. Dodajmy tego Nightfall na dół i zobaczymy, co tam jeszcze możemy dodać. Bo nie chciałabym tu bardziej może przyciemniać jeszcze tego dołu. Wydaje mi się, że to bardziej idzie na wprost, a to do góry. I don't know. Ale nie, zdecydowanie już przyciemnienia tutaj nie chcę. Może dodać jakiś inny jeszcze odcień. Na przykład ten Ice Crystal. On jest taki szary jakby, więc będzie raczej pasował do Nightfall, bo Nightfall też jest taki trochę szarawy. Fajnie się połączyło. To może spróbujmy tego. Chociaż jeszcze ten Snowflake, on jest taki foliowy. Jak go wczoraj swatchowałam, może on by jeszcze się tutaj nadał. Dobra, spróbujmy Snowflake. Uf.
Wow. Ostatnio mam taką fazę albo mega ciepły, albo mega zimne te odcienie na oczach. I mam kilka takich fajnych makijaży z szarą paletką, z balladą, z Colourpopu. Tam mam trzy makijaże na Instagramie, to może wrzucę gdzieś tutaj. Tak, o, jakby zrobić jeszcze cut crease. Mogłam pomyśleć o tym wcześniej. I ten cut crease, cut crease na przykład tym szarym, z tym snowflake'iem. I tak prezentuje się ten pierwszy, pierwszy makijaż paletką Christmas Eve od Oden's Eye. No, powiem wam, cudo. I tak to wygląda. I like it. Naprawdę. Nie jesteście w stanie mi uwierzyć, jak miło się pracuje z tymi paletami Oden's Eye. Te błyski, te maty. Czemu to nie jest popularniejsze? W ogóle cały makijaż, zrobiłam sobie TikToka z resztą makijażu i to jest takie jakby na żywo się wydaje o wiele mocniejsze, ale jak tak patrzę się, to tak nawet te różowe włosy kompletnie mi nie przeszkadzają w tym, że mam niebieskie oczy i tak ojejku. Ja uwielbiam Oden's Eye to, że paleta Hela zielono-różowa tak mi przypasowała. To, że teraz po prostu jak patrzę się na tą paletę, to myślę, następnym razem sobie zrobię z tym, albo z tym, albo całość tutaj będzie tego multichromu i tak ochłoń, ochłoń. Jeszcze mam przed sobą jedną paletę i mam nadzieję, że będzie tak samo dobrze jak tutaj. Mam nadzieję, że Wam też się podobał. Dajcie znać, czy chcecie jakiś kolejny look z tą paletą, albo już czekacie na kolejną. Wejdźcie na moje inne social media, subskrybujcie, polubcie, skomentujcie i tyle. Na razie. Pa!